Cześć wszystkim, z tej strony Mateusz Kaczmarek. Witam Was na moim kanale, gdzie zagłębiamy się w tajniki budowy, naprawy i eksploatacji silników samochodowych. Jeśli chcesz dowiedzieć się, jak dbać o silnik i rozwiązywać techniczne problemy, to trafiłeś we właściwe miejsce. Pamiętaj,
Jednostka napędowa 3.6 FSI to niemiecka jednostka napędowa pochodzenia Volkswagena. Przeciętny kierowca jest znany z samochodów terenowych VW. Mocny i wydajny silnik, który jest w stanie wytrzymać duże obciążenia. Dane techniczne. Silnik 3.6 FSI został wprowadzony na rynek w 2005 roku. Silnik ten został oparty na 3.2 FSI, który jest częścią serii EA390. Bazuje on na żeliwnym bloku cylindrów w kształcie VR, który jest mieszanką silnika V-Twin z rzędowym układem cylindrów. Minimalny kąt pochylenia 10,6 jest włączony, a cylindry są ustawione naprzemiennie w dwóch rzędach. Żeliwny wał korbowy o skoku tłoka 96,4 mm jest zamontowany wewnątrz bloku na 7 podporach. Zastosowano nowe korbowody o długości 164 mm i aluminiowe tłoki o średnicy 89 mm i stopniu sprężania 12, co daje pojemność skokową 3,6 litra. Taki blok VR jest pokryty pojedynczą głowicą z dwoma wałkami rozrządu. Zawory wlotowe mają średnicę 33,2 mm, zawory wylotowe mają średnicę 30,2 mm, a średnica trzonka wynosi 6 mm. Ta głowica blokowa jest wyposażona w bezpośredni wtrysk paliwa i bezstopniową regulację faz rozrządu. Wałki dolotowe mają zakres 52, a wałki wydechowe 42. Wałki rozrządu są obracane przez łańcuch rozrządu, który jest dość niezawodny i przy normalnej konserwacji wytrzymuje 250 do 300 tysięcy kilometrów i więcej. Na wlocie znajduje się kolektor dolotowy o zmiennej geometrii. Silnik 3.6 FSI. Rozważmy główne parametry techniczne silnika EA360.